Cóż za wspaniałe, kolorowe i magiczne miejsce. Idealne z mnóstwem kwiatów i z mnóstwem roślin. Zaraz tutaj zacznie się wielka majówka z LOL Surprise. Na początek przepiękna księżniczka Disneya LOL Surprise Jasmina. Jestem taka podekscytowana, tak się cieszę. W zasadzie to nie mogę się doczekać, aż przyjdą tutaj wszystkie księżniczki Disneya i razem zaczniemy wielką i ciepłą majówkę. Jasmina, już jestem! Przepraszam za spóźnienie, ale przygotowałam trochę przekąsek do zjedzenia. Jakieś ciasteczka, jakieś cukierki. Idealne, coś dla każdego. Wow, Roszpunko, ty jak zawsze przychodzisz w przepięknej fryzurze. Och, dzięki wielkie, ale ty też wyglądasz super. <laughs> A ty lepiej mi powiedz, gdzieś zgubiłaś swojego Aladyna? Ty to sobie tam nie żartuj ze mnie, tylko rozglądaj się, czy nie przychodzą kolejne dziewczyny. Tam to ty się rozglądaj, a ja w tym czasie rozłożę kocyk kolorowy, tęczowy na tej naszej trawie. Tak, aby każdy mógł sobie usiąść, znaleźć dla siebie miejsce na mięciutkim kocu i jeszcze drugi i poduszeczka do leżenia. Oj, jak tu ładnie wszystko przygotowane. Zupełnie jak na mojej odległej wyspie. Cześć, Vaiana! Super, że wpadłaś na tę naszą majówkę z księżniczkami LOL Surprise. Kopciuszek, jak ty pięknie wyglądasz. Tak ci zazdroszczę, że nosisz piękne suknie z falbanami, z brokatem. Wyglądasz jak prawdziwa księżniczka, nie to co ja. <laughs> Proszę cię, nie ma znaczenia, jak kto chodzi ubrany. Chodź, idziemy. Musimy się przywitać z dziewczynami. Ja też przyprowadziłam gości, Annę oraz Elzę, prosto z krainy lodu. Dziewczyny chyba postanowiły się troszeczkę ogrzać i wpadły do nas na naszą cieplutką wyspę. Powoli wszystkie przepiękne księżniczki Disneya pojawiają się na pikniku, aby wspólnie spędzić ten wolny czas. Też bym chciała do Was dołączyć, dziewczyny. Mogę, mogę, proszę pozwólcie mi. Uwielbiam spędzać czas na świeżym powietrzu. No i oczywiście czytać książki. Ach, to jest moja wielka pasja. Nigdy nie rozstaję się z książkami. Zawsze mam je obok siebie. Cześć, Bella. Witaj, piękna księżniczko.
Naprawdę? Będziesz czytała książki? Myślałam, że się z nami pobawisz. Najpierw muszę dokończyć moją romantyczną powieść. Dziewczyny, tam jest taki wspaniały książę opisany. Nie no, koniec. Zabieram to. Zabieram te książki. Nie ma teraz żadnego czytania. Bawisz się z nami, Bella. Zacznij się bawić. Wiesz co? Mamy mnóstwo pysznego jedzenia. Mamy też napoje i przekąski. Ja to nawet z okazji, że jest ten piknik, to ściągnęłam swoją koronę. Nie będę w niej chodzić. Dopiero gdy wrócę do krainy lodów. A dzisiaj na głowę sobie założę niebieskie, wiosenne kwiatki. Masz rację, Elza. Musimy w końcu zaszaleć. Dziewczyny, czujecie, jak mocno świeci słońce? Dobrze, że zabrałam swoje różowe okulary przeciwsłoneczne. Teraz to mogę leżeć i się opalać. Wy się tam opalajcie, a ja rozłożę przekąski. No chyba każdy ma ochotę na taki kawałek przepysznego ciasteczka z kremem. Na samym środku stanie stolik i na nim właśnie ciasto z owocami, kolorowy torcik, ciasteczka. Co za pyszności! Wojana, ty to wszystko sama przygotowałaś? Och, muszę ci powiedzieć, że jedzenie jest tak pyszne i pięknie wygląda, zupełnie jak na jakimś wielkim balu. Ach, są i one. Ach, tak długo czekałam na te lody czekoladowe z bitą śmietaną. Nie zapomnijmy o buteleczkach z napojami. Każda z księżniczek, każda z LOL Surprise ma przecież swoją ulubioną buteleczkę, a w środku przepyszny napój do picia, jaki tylko sobie wybierze. Och, sorry dziewczyny, ja na razie nie będę nic jadła. Opalam się, ale mocno świeci słońce. Anna, uważaj, bo zaraz zaśniesz. Jak ktoś ma ochotę schować się przed słońcem, bo nie lubi się opalać, to zapraszamy pod parasol. Tutaj znajdzie się trochę cienia. No to miejsce w sam raz dla mnie.
LOL Surprise księżniczki Disneya świetnie się bawią. Niektóre śpią, inne się opalają, o, nawet niektóre z nich zajadają pyszności. Roszpunko, mam sprawę. Musisz mi pomóc. A co ty tak szepczesz? To jakaś tajemnica? No tak, słuchaj, Bella zaginęła. Nie zauważyłaś? Nigdzie jej nie ma. Chyba się obraziła i sobie poszła do domu. O, może jest zła o te książki. O nie, ojej, to moja wina. O nie, jestem okrutna, ale ja po prostu chciałam, żeby się z nami pobawiła. Nie ma co lamentować. Chodź po cichu, znajdziemy ją, tak żeby dziewczyny się nie dowiedziały, bo wybuchnie wielka panika i awantura. Poczekaj, ja ją znajdę. Ja ją zdenerwowałam, zabrałam jej książki, to powinnam jej poszukać. Przy okazji ją przeproszę. Tylko cicho, zajmij się gośćmi, a ja pójdę ją poszukać. Bella, Bella, gdzie jesteś? Schowałaś się może tutaj, wśród tych kwiatów? Bella, odezwij się do mnie. A może jesteś tutaj, schowana w tej trawie? Bella, Bella, nie obrażaj się na mnie. Odezwij się, proszę. Przepraszam cię bardzo. Bella, Bella. O rady, może ona weszła tutaj do środka. Tylko że ja nie wiem, dokąd prowadzi to magiczne przejście. Roszpunko, Roszpunko, jestem tutaj. Proszę, pomóż mi. Bella? To ty? A gdzie ty jesteś? O rany, czy mi się zdawało, czy naprawdę Bella coś krzyczała? Roszpunko, proszę pomocy! Jestem na górze! Utknęłam! Na górze? Gdzie? Co ty, wdrapałaś się tutaj po tej linie? O rany! Bella, gdzie ty jesteś? No tutaj, Roszpunko, nad tobą! Utknęłam! Ach, tutaj! Bella, co ty tam robisz na górze? O, nawet nie mogę do ciebie dosięgnąć, nawet gdy podskoczę. Po co ty tam wlazłaś? No, chciałam pójść tylko na chwilę, w spokoju, dokończyć czytać tę moją książkę. Wlazłam na górę i nie mogę teraz zejść. Ups, no to mamy problem. Ja jak uciekałam z wieży, to spuszczałam się na moich długich włosach. Ale ty nie masz ich takich długich. Ale poczekaj, coś wymyślę. Ale to dziwne. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Bella, znalazłam drabinę. Leżała tutaj. O, chyba w jakiś magiczny sposób się pojawiła. Starczy ją tylko teraz tutaj postawić i proszę, możesz schodzić. Jesteś uratowana.
Nie, ja się boję. <laughs> Boję się, że spadnę i się połamię. Bella, musisz być dzielna. Pomyśl sobie o przygodach jakiegoś dzielnego bohatera z tych książek, co czytasz. No i zrób to samo. W sumie to dobry pomysł. No dobra, uwaga, schodzę. O, trzymam się drabiny, trzymam. Czy już jestem na dole? Już zeszłam? O, od razu lepiej. Dziękuję ci, Roszpunko. Gdyby nie ty, gdyby nie twoja pomoc i ta drabina, którą <laughs> nie wiem skąd zabrałaś, chyba bym tam została na całą noc. No to Bella, ja przepraszam, że ci zabrałam te książki, bo chciałam, żebyś się z nami pobawiła. Chodź, teraz możesz coś spokojnie sobie zjeść i się poopalać. Już więcej nigdzie wysoko się nie wspinaj. Roszpunko, i jak? Długo cię nie było. Znalazłaś Bellę? Czy uciekła już do bestii? Nie, mam ją. Poszła czytać książkę, ale obiecała, że teraz do nas dołączy. O, no to całe szczęście. Udało się. Idę zobaczyć do niej. Jak to dobrze jest mieć tyle wspaniałych przyjaciółek, z którymi można się zawsze pobawić i mile spędzić czas. Mam nadzieję, że piknik księżniczek Disneya LOL Surprise, kochani, Wam się spodobał. Dajcie mi znać, która z tych księżniczek Disneya podoba Wam się najbardziej. Śledźcie uważnie mój kanał, ponieważ pojawiają się tam odcinki, w których to zmieniam zwykłe laleczki LOL Surprise w takie przepiękne księżniczki. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!